Otworzyłem najgorszą restaurację w Polsce. Słyszałem, że w Głubczycach ona jest. No ale zobaczmy w takim razie, co tu się dzieje. Nie wiem, czy ogólnie znacie... A, dobra, pewnie tłumaczę, nieważne.
Otworzyliśmy...
Kurwa, dobra. <laughs> Dobra, takiego początku się nie spodziewałem.
Otworzyliśmy najgorszą restaurację w Warszawie.
Restauracja nazywa się Udław się.
W jeden dzień pojawiło się tam ponad dwieście pięćdziesiąt opinii. Najgorsza restauracja, w jakiej jadłam. Obsługa mnie zwyzywała, ale napluła mi do jedzenia.
Ja zostałam zaciągnięta i dopiero się dowiedziałam, że to jest jakieś obrażanie.
Ta restauracja na tym polega, że jest się niemiłym dla klienta.
Płacz siano i wypierdalaj.
Aha, co się stało?
I stąd.
Czemu to w cztery K kurwa jest? To niepotrzebne. Dobra, jeszcze raz.
Że jest się niemiłym dla klienta.
Płacz siano i wypierdalaj.
Koncepcja restauracji z chamską obsługą pochodzi.
A jest coś takiego chyba z, ze Stanów, nie? Karen coś tam chyba to się nazywa.
Stąd.
O, właśnie, no.
I stąd. A cały zysk przeznaczymy na samochód, na który zbieramy od złotówki, a potem trafi w ręce jednego z was. Wystarczy, że dasz suba, followka i napiszesz maila, dlaczego to ty powinieneś wygrać. Najpierw...
Wow, wow, to wystarczy widzowie zrobić tylko te rzeczy, można wygrać auto. Zajebiście.
Musieliśmy znaleźć lokal. Znaleźliśmy.
A wiecie co wystarczy, żeby nie mieć reklam na Twitchu? Dać suba z Prime'a kanałowi Young Multi właśnie teraz.
Ramen. I do tego przygotowali nam specjał na ten dzień. Nazwaliśmy go Ramen do ryja.
<laughs> Czekaj, co? Słaby zawodnik tylko... Lubisz na ostro, słaby zawodnik tylko czubek. Komu chcesz zaimponować po same kule?
Następnie powiedziałem o otwarciu restauracji w poprzednim filmie, no i kilka miejsc to podłapało.
Ramen Ale bym se wpierdolił ramen, tak szczerze, nie? Ej, ale szczerze, szczerze widzowie, kurwa, pojebany w sumie koncept, nie? Jak ktoś na przykład nie jest w, w temacie i wchodzi na przykład jakiś, nie wiem, jakiś kurwa sebik wchodzi i oni do niego tak, co tu kurwa robisz, wypierdalaj, on stary zaczyna się awanturować, nie? <laughs> Ja. Ej, w Polsce robienie takiej restauracji jest f***ski, nie? Ci ktoś naje za darmo, nie? Ale była taka akcja, że rodzice z Bambikiem wbili, wyszli po dwóch minutach, ale to co, oni nie widzą nazwy Udław się? Stary, jak ja widzę nazwę Udław się, to, to analizują, mówię, no kurwa, to jest niemożliwe.
Nie spodziewajcie się miłej obsługi. Zjedzcie szybko, bo nie chcemy za długo przebywać w waszej obecności.
Więcej was matka nie miała? Was widać, chłopaki.
No kurwa, co ty takich banujesz wszystkich? Dobra, szczerze, wystrój, no słaby, nie? Wystrój beznadziejny, ale to rozumiem, że to nie jest ich wina, no bo to już gotowy serial, no ale <laughs> mega im się nie podoba, nie? <laughs> Tak szczerze. Straszny jest wygląd tej restauracji akurat. Ale pewnie żarcie dobre, nie?
osiemnaście lat jest?
Jest! Na słowo nie uwierzysz?
Tak.
Ja powiedziałem serial? Jaki serial powiedziałem? Jak serial? Eee, kur... Ja pierdolę. Eee, gotowa restauracja chciałem <laughs> powiedzieć. Dobra, coś się ze mną dzieje, kurwa, nie tak, widzowie. Ej, dobra, widzowie, ja nie wiem, co się ze mną dzieje, nie? Muszę iść, <laughs> muszę iść na jakieś badania, naprawdę, bo nie wiem, co się dzieje ze mną ostatnio. Mówię rzeczy, kurwa, których w ogóle... Dobra, nieważne, oglądamy dalej. Zignorujmy to.
Taką twarzą pewnie nawet matka ci nie wierzy, więc...
A, wy jesteście z tej niemili.
Dla mnie na pewno zupa będzie chmielowa.
Zupa chmielowa jaka?
Zatecki. Tylko ja bym prosił to nie na YouTube'a, bo ja się ukrywam przed belgijskim wymiarem sprawiedliwości.
Szukacie może pracownika? Nie. Czego? Witam. Jaka cena?
<laughs> Jaka cena?
Menu jest.
<laughs> O kurwa, ale zajebiste. Ja pierdolę, ej, dobrze by było to oglądać, tam pracować, nie?
Biorę. Gdzie z tym? Halo, halo! Kurwa, okradł nas.
<laughs>
Wziął i zajebał.
Ty zajebał.
Czego chcecie? Posiadać.
I czekać, bo kolejka długa.
Słyszałem, że ktoś ma tu bluzę Team X. Który ma bluzę Team X? I co my mamy stąd zrobić teraz? Ściągasz to, czy palisz, czy zasłaniasz?
Podwajam i daję kolejnej osobie.
Zakryj to chociaż.
<laughs> O kurwa. Ej, dobra, ale ten, ale yy, ile to, ile ta restauracja była tam? Dzień? Czy ile? Bo podejrzewam, że kurwa więcej niż dzień nie mogła wytrzymać, nie? Jeden dzień? Okej, no w sumie nie dziwię się.
Bo się gościom niedobrze robi, jak na to patrzą. Bo cię zbuczymy.
Zbuczycie.
Odu płaci mi za...
Obrzydliwe było.
Co tak siorbiesz?
Mówiłem, delektuję się. Takie zajebiste, że...
Następnym razem jak przyjdą brzydcy klienci, to pakuj ich na koniec sali.
Ktoś się pytał o zdanie?
<laughs> Ja pierdolę. Ej, dobra, to jest mega dobre, nie? Idealna restauracja, stary, naprawdę. Ale z drugiej strony tak sobie rozkminiam, czy takie coś ma prawo funkcjonować więcej niż właśnie taka eventowa restauracja? Chyba nie, co? Bo to kurwa, nawyzywasz ludzi, przyjdą tam raz, raczej drugi raz kurwa ktoś... To jest bardziej takie, że idziesz tam eventowo, no nie wiem, chyba że podają coś, no nie wiem. W sensie w Polsce nie wiem, no w sensie pytam o Polsce, nie? Pytam o Polsce, bo nie wiem, czy w Polsce kurwa to ma prawo funkcjonować, tak szczerze. Mam wrażenie, że to by było bardziej takie, wiesz, dla młodzieży imo spoko.
Ja zauważyłem, że wtargnęła nam tutaj do lokalu ruda osoba.
Kurwa, nieuczesana, diable, Zacha, pa... jakie grono, kurwa, zjebów, nie? <laughs> Żartuję. To koledzy i koleżanki, tak, tak. Nie no, Zacha, wiadomo, ty najlepszy z nich wszystkich.
Restauracja i Wojtka.
Czy oni, kurwa, zasłonili z- nieuczesaną? <laughs>
Restauracja i Wojtka. Jeśli liczyłeś na miłą obsługę, to se kurwa idź do Gesslerowej.
Chcę niebieski smak.
To ci dam zielony.
Zostałam oblana wodą.
Nie sepleń, jak do mnie mówisz.
Trzeba było się wcześniej zapisywać, czy nie?
Kurwa, Julia Żugaj nawet tam była? Z Franiem przyszła? A nie, to nie Franio. Kto to kurwa jest? Skądś go kojarzę? To nie jest ten od Lasu Cheaty? Że on tam wyzywał Lasu Cheaty? Nie pamiętam. Myślałem, że to kurwa ten. Franio. Niezły goat. O kurwa, ojciec z synem przyszedł? To się źle skończy.
Bo do środka, kurwa. Raz, raz.
Drzwi zamykaj, to ty firanki masz w domu.
Tak wygląda.
O Jezu.
O Jezus, z ciebie to kur...
Ty, ale jak suchar gdzieś wchodzi, to nawet nie, nie trzeba restauracji niemiłej, kurwa. Zawsze taka sama, re- zawsze taka sama reakcja. Szkoda mi go. Ja go lubię.
Nie spodziewałem się tutaj, no jakoś, no nie?
Ja się ciebie spodziewałem, bo jest możliwość zdobycia atencji.
<laughs> Ach.
Dlaczego?
Pies czajnika?
Pies?
Że lepiej było. Do twarzy ci, a najbardziej będzie ci do twarzy, jak wszystkie włosy zasłoni.
Po prostu zjedz, nie denerwuj ludzi swoją obecnością, wyjdź i nie wracaj. Żryj. Nie chcę. Tylko do ryja, tylko czubek, napoje.
No wiesz kurwa, co chcesz czy nie wiesz, długo się będzie zastanawiać.
Ale jesteś kelnerem i masz być kurwa dla klienta. No i git, to lubię w, roz w rozmowach restauracyjnych.
Mokry suchar nie mógł się zastanowić, czy chce do ryja aż po same kule, czy może tylko czubek.
O kurwa, jak to brzmi od revo. Ja... No, dylematy życiowe, widzowie. Dylematy życiowe, nie? No, nie wiadomo, nie? Wy też się tak zastanawiacie, jak rano wstajecie z łóżka? Albo się przyjął, kurwa, do ryja, albo do dupy. Hmm, ciekawe, ciekawe, nie? Ej, dobra, co to kurwa jest?
I to jest wszystko przez wasz chujowy ramen.
W zębach! Raz!
A ja miałem stolik zarezerwowany, sorry. Stolik miałem zarezerwowany. Stolik?
Wypierdalaj stąd i w podskokach.
Jezus Maria.
Siadaj obok tego w berecie.
Nie dotykaj jej.
Może być niezręcznie, spójrz na niego.
Kurwa. Jesus Christo. Co się kurwa dzieje, nie?
Proszę
Ile osób traci życie?
Proszę wypierdalać z kamerą.
Oglądając takiego
O kurwa. O. <laughs> Dobrze, że tam nie poszedłem, nie? Dobrze, że tam nie poszedłem, nie? Nie no, szczerze, szkoda, że tam nie poszedłem, no. Szkoda, szkoda, szkoda. Może jak zrobią we Wrocławiu, to pójdę.
Co wy robicie z życiem do kurwa? Na kogo wy oglądacie?
Stary, co można tutaj...
O kurwa, Rybson.
Zamknąć mordę, możesz się usiąść po prostu.
Postawisz? Nie. Rozumiesz, że specjalnie przed podaniem jej orężady całą nią potrząsnął, żeby mi teraz wybuchła z gazem i mam całą
Kurwa, dobre są te ramuny, nie? Tak szczerze. Dobre są te ramuny, nie? Fajne są. Mega dobre.
rozlaną wodę.
Dobra, zwizuj to kurwa.
No spierdalaj, no.
Ty go tu zapraszałeś?
Nie, nie ma zaproszenia.
Jest wejście z ulicy, otwarte.
No dobra, ale nie kurwa dla wszystkich.
Jest dla wszystkich wejście.
Gdzie jest ta gnida w loczkach? Tu nie było rezerwacji, po prostu musimy odgrodzić jednego klienta od innych.
Czemu mi odgradzacie? Nie chcemy ludziom psuć jedzenia. Dowód.
Zajebisty, kurwa, to jebane, nie? Szczerze, oni, moim zdaniem, oni to powinni robić w jakichś ostępach czasowych. Że robisz na przykład co, nie wiem, co miesiąc. Nie, dobra, co miesiąc to za dużo. Co pół roku na przykład. Co pół roku na przykład przez trzy dni. To by było spoko moim zdaniem. Co pół roku przez na przykład trzy dni w różnych miastach. Co trzy miesiące za, za szybko, Duner. Co, co pół roku było spoko, imo. Bo to by ludzie, wiesz, oczekiwali, nie?
Mam osiemnaście lat, ponad.
Dobrze.
Ale... Nie no, jeszcze mam za to zapłacić pewnie, tak?
Zakładaj, no ale... Się.
Ale jak mam k***a zjeść?
Sie! Ja pierdolę, nie. A su ale suchar to taki niewzruszony, bo on tak kurwa... Jego to tak koledzy kurwa z drużyny traktują. To dla niego to nic nowego w sumie. To on, to dla... Ale to dobrze, ma stalowe nerwy, wiesz o co chodzi? Dzień jak codziennie. Smutne w sumie. <laughs> O kurwa. Ale jest gęste w niektórych momentach.
Jest gęste w niektórych momentach.
Co tu się... Co tam kurwa, no, od szefa, od szefa dodał troszeczkę, jak to się mówi, troszeczkę siebie dodał, nie? Zrobił to z, z miłości. Z miłością to dodał, nie? No, pikanteria troszeczkę. Glucika kurwa tam dodał, nie? Specjalny zakładu.
Ale Kongo tam było.
Fajnie w chuj było.
Jako że dalej muszę zdzierać z was pieniądze po to, żeby mieć na samochód, organizuję stand-up i roast battle.
Ło kurwa, stand-up? Czemu wszystko w Warszawie się dzieje? Ja pierdolę, dwudziesty piąty zero piąty, co to jest kurwa? Aha, zero piąty? Aha, czwartek. Wszystko w tej Warszawie, kurwa. O, właśnie widzowie, chciałem się pochwalić. Byłem w ten weekend w teatrze. Zabrałem Zuzę do teatru, na komedię, co prawda, ale się odchamić. Eee, powiem wam szczerze, bardzo fajnie. No, bardzo fajnie. Byłem w teatrze, widzowie, na komedii eee, i było bardzo fajnie. Pomogło? <laughs> Da, w chuj. Przestałem przeklinać przez piętnaście minut. Nie, ale szczerze, raz w teatrze byłem, widzowie, tylko jak ze szkołą gdzieś jeździliśmy, wiecie o co chodzi. A pierwszy raz byłem w takim teatrze, teatrze, nie? I oczywiście, jak to ja, jak to my, teatr, wiecie, idziemy do teatru, tam kurwa ludzie w garniturach, stary, ubrani, chuj wie co, a my tak, a ja w bluzie, <laughs> wyjebane, co się kurwa będę, ja nie wiem, ja pierdolę, nie wiem, mam wrażenie, że niektórzy to kurwa, nie wiem, ubierają się tak pojebanie, żeby pokazać, że są mega kurwa wysoko w tabeli kurwa społeczeństwa, a tak naprawdę nie są, a ludzie, którzy kurwa ten, mają wyjebane i sobie przychodzą w bluzie, zobaczyć se fajny, fajną kurwa, fajny spektakl. No i o typie teatr ma dress code, czytałem ten dress code i było napisane, że generalnie wypadałoby się ubrać elegancko, jeśli spektakl to premiera. Natomiast jeśli y, spektakl jest już grany ileś razy, to nie trzeba, nie jest wymagany, y, nie jest wymagany ubiór. Czytałem o Savi, Sa, Savivre, czy jak to się tam kurwa nazywa? Savoir vivre, kurwa? Chuj wie, nie wiem. A na chuj się chodzi elegancko w ogóle? No bo... Mm, no to, no bo to poczytaj sobie, kurwa. Wypadałoby, czyli nie trzeba. No, no tak, no. Nie, no widzowie, to była komedia, kurwa, to nie było nic poważnego, tak, no rozumiem, jakby to był jakiś poważny spektakl, no to bym przyszedł, kurwa, w garniturze, no ale kurwa, komedia. Jak oni tam, kurwa, trzy razy przeklnęli. To co to za kultura, kurwa?
Teraz szupa stoicie, to się myjecie chociaż trochę wreszcie.
Nie, ja nie mogę. Ja nie wiem, ja, ja zostałam tu zaciągnięta i dopiero się dowiedziałam, że to jest jakieś obrażanie. Ale dobrze, ja lubię tak.
Będzie bardzo dobre, na pewno.
Współczuję, nie?
A ty czego się spodziewasz?
Gówna psiego.
<laughs> O kurwa, szacun.
O, mamy tu zawodnika, o.
Dwie osoby.
Czego się z... Gówna psiego. No, proste, nie?
Szkoda, bo nie, nie wyrabiamy, bo tu ludzie ciągle stoją na coś jeszcze.
Cukinie.
Od ciebie.
<laughs>
Gówno psiego.
Ej, dobra, to jest naprawdę zajebista restauracja, nie? Ja pierdolę, nie wiem. Tak zauważyłem, że ta nowa generacja, w sensie młodzież, jest w stanie jakby trochę jakby czaić, że to są żarty. A mam wrażenie, że starsi już by trochę czuliby się tak nieswojo i tak trochę, no nie, nie, że nie ogarnęliby tego, nie? Ale to mnie cieszy to, cieszy mnie to, nie? Ale to widać na przykład też często po streamach moich, że ja na przykład pierdolę tutaj takie głupoty czasami wyzywam i wiesz, ci lu- to młodzież rozumie, a kurwa starsi ludzie na Facebooku stary to kurwa zawału dostają, nie? Mają jakiegoś kija w dupie.
Nie ma. Nasza klientela robiła się coraz bardziej bezczelna i w sumie to niektórzy byli gorsi od nas.
A, jeszcze mam coś dla was. Macie. To za długo nie pożyjecie.
Nie chcemy twojej p***nej jałmużny. I tak to jest, i tak to jest kradzione.
<laughs>
Jaka patola.
Ja pierdolę. <clears throat> Zbieraj śmieciu. O Boże.
Czego? Napiwek. Ile?
Takiego.
Oż ty kurwa.
<laughs>
O, ty nie wracaj tu nigdy.
osiemdziesiąt dziewięć poproszę.
No to trzymaj.
O ty k***a psie.
Co chcecie?
Co można zrobić w czterdzieści sekund?
Strzelić się w pysk markerem mogę wtedy.
Zła odpowiedź.
Co można?
Przejechać w dubielem.
Nie zrozumiałem kurwa żartu chyba. Czekaj, co? Co można zrobić? Aha.
czterdzieści sekund.
Okej, dobra. Sorry, sorry, nie śledzę aż tak bardzo, nie zrozumiałem, bo on z nim walczył? Kto? A! O! Kurwa! Ja pierdolę, dobra. Dobra, przepraszam, widzowie, no ja nie wiem, ja się nie, ja nie pamiętam, no. Ja, ja nie pamiętam, mam pamięć kurwa debila, kurwa, no nie pamiętam takich rzeczy. No serio mówię.
To się przypamiętało i tu siedzisz już z pięć godzin chyba, kurwa.
A to się przypamiętało.
To się tak patrzysz?
Bo Wojtku, mamy dla ciebie propozycję.
Jak mi się nie spodoba, to ci w pysk.
Tak działa inflacja.
Dobra, to mam ile
<laughs> Ale mi go szkoda! Kurwa, jak mi go szkoda, nie? Ja pierdykam, nie? <laughs> Ale mi go szkoda, widzowie, nie? Szczerze? W chuj biedny, nie?
Dobra, no pokazuj,
Też tak działa inflacja. No. Przegapiłeś kluczowy moment.
Odezwij się na Instagramie.
Dobrze.
To cię kurwa zablokuje.
Możesz przestać grzebać po kieszeniach? Nie wiem, czy
<laughs> Ej, dobra, to jest jeden z najlepszych ich odcinków, nie? Kurwa, dosłownie, ja pierdolę, no nie jest śmieszne, no f- zabawne jest.
Wszyscy widzieli złodzieja? Grzebała po kieszeniach wszystkich.
Jak ci się podobała obsługa tutaj?
Nie wiem, ale piję piąte piwo, jest dobre.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Kurwa, myślałem, że to gościu z obsługi. Ale fajnie, niektórzy kurwa zrozumieli konwencję i całkiem nieźle, powiem szczerze, nie? No, szacun też za to.
Zrobiliśmy sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt jeden złotych utargu, z czego tyle wynosi zysk.
Wow!
Połowa dla
Dwa koła, dwa koła zysku? Całkiem nieźle chyba.
nas, połowa dla G-Ramen, od tego odliczamy jeszcze koszt druku menu i baneru, no i finalnie mamy siedemset jeden złotych za obrażanie was przez cały dzień.
No dobra, jednak nie.
Było warto. Zarobiliśmy też tysiąc złotych na sprzedaży odkurzacza i wreszcie sprzedaliśmy buty za tysiąc dwieście złotych.
<laughs>
Czyli finalnie mamy dwa tysiące dziewięćset, ale zamiast tak to totalnie tryhardować, to wolimy po prostu robić fajne odcinki i przy okazji zbierając kasę na serio fajny samochód.
A.
Opłaty takie jak podatki
siedemset zyla dniówki mało? A w sumie dużo. W sumie dużo.
czy paliwo opłacam po prostu z własnej kieszeni. No i jeszcze raz zapraszam na stand-up i do brania udziału w
Ej, fajne, kurwa, fajny ten projekt. Serio, oni powinni to robić, kurwa, co sześć miesięcy, nie? Tak szczerze. No i połowę oddali za wynajem knajpy. No, oni powinni to... <clears throat> Linku i dawajcie lajki. A, bez kitu, widzowie. Wbijcie, wbijcie, dajcie like, co? Dajcie mu like, bo fajny filmik. Bardzo fajny odcinek, podoba mi się. Ojwojtek top youtuberów obecnie? No, to prawda. Nie, bardzo fajne materiały robią teraz. Podoba mi się Ojwojtek. Mam wrażenie, że on się tak trochę, nie wiem czy, nie wiem czy się mylę, ale mam wrażenie, że przez to, że jak już nie ma tych, jak oni się nazywali? Zapomniałem. Wibrosi. Jak już nie robią wibrosów, to mam wrażenie, że on się tak trochę odblokował, co? Czy nie?